Przypominam, że nie jestem biolożką, psycholożką, psychiatrką, nic z tych rzeczy. To jest film researchowo-podcastowy. Wychodzę tutaj z pozycji osoby, która po prostu zrobiła swój research. Siema, siema, z tej strony Ania Rejman z kanału Ania Rejman. Na samym początku chciałam bardzo serdecznie podziękować za tak ciepłe przyjęcie ostatniego filmu o lekach i jednocześnie pozdrowić osoby z następujących miast. Maków Mazowiecki w powiecie mazowieckim, Milicz w powiecie milickim, Ciechocinek w powiecie aleksandrowskim i Nowa Dęba w powiecie tarnobrzeskim. Dlaczego akurat te miasta? Dlatego, że populacja ich jest mniej więcej taka sama jak populacja tego kanału, to znaczy już ponad 10 tysięcy osób, za co jestem mega wdzięczna. Ale oczywiście, jak to typiara robiąca jakiekolwiek rzeczy w internecie, szczególnie te zakrawające o tematy okołomedyczne, nie zawsze jest pozytywnie, oj nie zawsze. Co jakiś czas od samego początku kanału obserwuję bardzo konkretny typ komentarza, który zakładam, że ma na celu mnie zdyskredytować z tym, co mówię. Mianowicie twórca ADHD na łożu śmierci przyznał, że ADHD nie istnieje. Czy ci ludzie, którzy wierzą w tę historię, myślą, że ta sytuacja wyglądała mniej więcej tak?
Niestety rokowanie pacjenta nie jest zbyt dobre.
Zlituj się nad nami i nad jego duszą.
Czekaj, on chce nam coś powiedzieć. To mogą być jego ostatnie słowa.
Nie ma żadnego ADHD! Wszystko, co powiedziałem, wymyśliłem dla pieniędzy!
Halo? Wstrzymać dostawę ADHD do szkół natychmiast! To wszystko kłamstwo!
Fuck! Zdemaskowali mnie! No dobra, no to trudno, czas się zawijać. Tylko że dosłownie nic z tego zdania nie jest prawdą. Skąd się wziął ten popularny mit? Dzisiaj o tym opowiem. Znalazłam artykuł, który zapoczątkował ten mit. Przetłumaczyłam go na język polski i przeczytałam go w całości. Zrobiłam dodatkowy research i napisałam też do autora samego artykułu. Wszystko, żeby rozpracować tę manipulację krok po kroku. Myślę, że będą Państwo zadowoleni. Ja jestem zadowolona ze swojego researchu przynajmniej, więc zapraszam serdecznie do obejrzenia. Według artykułu na ten temat z Demagog.pl jednym ze sposobów, w jaki mit dotarł do Polski, był post na Facebooku autorstwa Jarek Kefir bez cenzury. To jest taki blog żerujący na tanich, sensacyjnych wiadomościach i clickbaitowych tytułach. Jego post na Facebooku, w którym czytamy o tym, że ADHD nie istnieje, został udostępniony 6000 razy. Co prawda oryginalny artykuł na stronie Jarka Kefira z 2012 roku bodajże został usunięty, później ten sam post został udostępniony w 2019 i wtedy się tak rozprzestrzenił. To zostało usunięte, ale mit pozostaje nadal. I widzę to u siebie w komentarzach bardzo często. <laughs> Na przykład mój ulubiony komentarz, który dostałam ostatnio, który brzmi: ale sam wynalazca ADHD mówił, że to ściema i zajebali go za to. Ja pierdolę, co za czasy, pokolenie spierdolonego przez szmatfony i tablety. Ten komentarz powinien mieć jeszcze dopisek wysłano z iPhone'a. Na początku skupmy się na samym wyrażeniu twórca ADHD, bo moim zdaniem jest ono najbardziej absurdalne z tego całego zdania. Przywołuje na myśl frankensteinowskie obrazy ekscentrycznego profesora, który gdzieś tam w piwnicy majstruje przy mózgach małych dzieci. Przykro mi zwalczać tę szaloną wizję, ale Eisenberg nie odkrył ADHD. Po pierwsze dlatego, że zaburzeń się nie odkrywa. To nie jest tak, że jedna osoba, jeden badacz natyka się na zaburzenie psychiczne jak na, nie wiem, zaginioną wyspę, kontynent albo jakiś nowy gatunek zwierzęcia.
Nareszcie! Płynne ADHD. Proces rozumienia i definiowania zaburzeń i chorób psychicznych to zbiór obserwacji klinicznych, badań kontrolnych, eksperymentów i konsensusów, w których uczestniczy wielu niezależnie od siebie ekspertów na przestrzeni lat czy wieków. I zanim Leon Eisenberg, czyli amerykański psychiatra dziecięcy, zajmował się tematem dzieci z ADHD w latach 60., było wielu przed nim. Za pierwszą publikację medyczną, która opisuje symptomy dzisiaj kojarzone z ADHD, uważa się Der Philosophische Arzt Melchiora Adama Weikarda z 1775 roku. 20 lat później temat deficytów uwagi został na nowo zbadany i lepiej opisany przez szkockiego lekarza Aleksandra Crichtona. Do innych, później żyjących badaczy, którzy dokładali swoją cegiełkę do badania ADHD, należą George Friedrich Still, Franz Kramer, Hans Polnow czy Charles Bradley. I tak nawiasem mówiąc, tak, nazwa ADHD została wymyślona. Zastąpiła ona tak piękne nazwy jak minimalna dysfunkcja mózgu albo defekt świadomości moralnej. I to jest naturalne, że na skutek badań nazwy będą się zmieniać. Jednocześnie podstawowe cechy zaburzenia, czyli nadpobudliwość, dysregulacja emocji, deficyt koncentracji itd., to się nie zmieniało. Ewentualnie kryteria zostały poszerzone. Więc czemu Eisenberg jest kojarzony jako twórca, odkrywca, stwórca zaburzenia? Po pierwsze, mimo tego, że już wiemy, że nie wymyślił ADHD, to mimo wszystko miał swój wkład we współczesne rozumienie tego, czym ADHD jest. Powiązania Eisenberga z ADHD opierają się na, można by rzec, autobiograficznym komentarzu, który opublikował w Journal of Child and Adolescent Psychopharmacology w 2007 roku. Więc żeby usłyszeć o jego zasługach, oddajmy mu głos. Mike Rutter i ja braliśmy udział w seminarium Światowej Organizacji Zdrowia na temat diagnostyki i klasyfikacji w psychiatrii dziecięcej w 1967 roku. Musieliśmy energicznie argumentować za włączeniem hiperkinezy, nadpobudliwości, do zaburzenia. Inni uczestnicy byli bardzo sceptyczni co do częstotliwości stosowania diagnostyki hiperkinezy w Stanach Zjednoczonych. W Wielkiej Brytanii większość psychiatrów przypisywało zespół objawów do kategorii zaburzenia zachowania. Wygraliśmy debatę. W rezultacie reakcja hiperkinetyczna dzieciństwa pojawiła się jako kategoria w DSM-2 w 1968 roku. Jednak dopiero w DSM-3 w 1980 zespół deficytu uwagi i nadpobudliwości psychoruchowej ADHD weszło do oficjalnego leksykonu. Byłem głównym badaczem w ramach pierwszego grantu Narodowego Instytutu Zdrowia Psychicznego na RCT z zakresu psychofarmakologii dziecięcej. Nasza grupa badawcza wykazała skuteczność dekstroamfetaminy, a później metylofenidatu, co od tego czasu zostało wielokrotnie potwierdzone. Więc jeżeli chodzi o zasługi Eisenberga, no to jest to włączenie nadpobudliwości do kryteriów w 1968 roku i badania nad wpływem dekstroamfetaminy na dzieci, które później stały się pierwszymi lekami na ADHD. Sam Eisenberg nigdy nie nazywał się ojcem czy stwórcą ADHD. Samo wyrażenie ojciec czy stwórca ADHD zostało, teraz już wiemy, nad wyraz użyte przez pewnego niemieckiego dziennikarza, który jest głównym prowodyrem całego zamieszania. I teraz poświęcimy dłuższą część na ten cały artykuł. W 2012 roku niemiecki magazyn Der Spiegel opublikował artykuł Schwermut ohne Scham, czyli melancholia bez wstydu, o dynamicznie rosnących diagnozach chorób i zaburzeń psychicznych w Niemczech. Jest tam zadawanych dużo pytań i dyskusji na temat tego, czy obecne wzrosty diagnoz są zasadne, jak zwalczać choroby i jaką rolę w tym wszystkim ma farmakoterapia. I raczej nie na temat ADHD, tylko głównie na temat wypalenia zawodowego i depresji. Napisał go dziennikarz Jörg Blech, który oprócz długoletniej współpracy z Der Spiegel jest również autorem kilku książek. Wśród tytułów znajdziemy Wymyślanie chorób i wciskanie pigułek, firmy farmaceutyczne i medykalizacja normalnego życia oraz Zdrowienie poprzez ćwiczenie. Czy Blech jest stereotypowym przykładem myślenia jaka depresja, nie ma depresji, idź pobiegaj? Tego nie wiem, bo nie czytałam jego książek, ale nawet po samych tytułach i też po tym, co czytałam na jego temat w internecie, jego publikacje mogą sugerować dość dużą nieufność w stosunku do firm farmaceutycznych i skłonność do patrzenia na dyskurs otaczający współczesną medycynę zdrowia psychicznego w sposób bardzo krytyczny. Mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, że warto znać intencje i skłonności autora, zanim się spojrzy na ten szlachetny, słynny artykuł. Bo Blech używa w nim często nacechowanych emocjonalnie określeń, które mają wywołać konkretne obawy u czytelników. I to widać w całym artykule. Lekarze i pracownicy firm farmaceutycznych sprytnie konstruują zaburzenia, które są jedynie wariantami powszechnych zachowań, albo że lekarze i pracownicy farmacji coraz częściej ulegają pokusie opiekowania się ludźmi, z którymi tak naprawdę nie dzieje się nic złego. I moje ulubione, wiosną 2013 roku problemem ponownie stanie się stopniowa likwidacja zdrowia psychicznego, bo ukaże się piąte wydanie DSM-5, co jest stwierdzeniem trochę nad wyrost moim zdaniem, więc to wszystko może moim zdaniem dawać takie poczucie takiego jakiegoś wielkiego spisku. No, nie wiem, ja też nie jestem specjalnie obiektywna w tej sprawie, <laughs> więc co ja się mogę wypowiadać. Natomiast ta tendencyjność redaktora Blecha rzutuje również na fragment na temat ADHD. Skoro zwykle mit bazuje na fragmencie wyjętym z kontekstu, to teraz przeczytam wam cały fragment. W Niemczech statystycznie w każdej klasie szkoły podstawowej jest obecnie jedno dziecko ze zdiagnozowanym ADHD. Aby uspokoić Filipa wierci piętę, otrzymują takie leki jak Medikinet i Ritalin. To cieszy branżę. Zużycie zawartego w nim środka znieczulającego metylofenidatu, przypomnijmy, metylofenidat to nie jest środek znieczulający, co roku osiąga nowe rekordy. O ile w 1993 roku w aptekach sprzedawano 34 kg leku, o tyle w ubiegłym roku było to już 1760 kg. Spojrzenie na USA pokazuje, że nadal jest nad czym pracować. Obecnie 1 na 10 dziesięcioletnich chłopców codziennie przyjmuje leki na ADHD. Jednak ze wszystkich ludzi naukowy ojciec ADHD, co już wiemy nie jest prawdą, że on był tym naukowym ojcem i tylko redaktor Blech go tak nazwał, z rosnącym przerażeniem obserwował eksplozję leków na receptę. Leon Eisenberg objął później kierownictwo psychiatrii w renomowanym Massachusetts General Hospital w Bostonie i stał się jednym z najbardziej znanych neurologów na świecie. W swoim ostatnim wywiadzie, 7 miesięcy przed śmiercią na raka prostaty w wieku 87 lat, zdystansował się od młodzieńczego grzechu. To, że on zmarł po udzieleniu tego wywiadu, nie ma żadnego znaczenia w tym temacie. Nie rozumiem za bardzo, czemu Blech tutaj wspomniał o tym, że on zmarł później na raka prostaty. Szczególnie, że w tym artykule Blech się odwołuje do wielu różnych doktorów i psychiatrów i jakoś z jakiegoś powodu nie porusza tematu, kiedy ktoś umarł. A to jest to, co stwarza podwaliny do tego mitu na temat łoża śmierci. Ale już mniejsza o to. W 2009 roku wysoki, szczupły mężczyzna w okularach i szelkach otworzył drzwi do swojego mieszkania na Harvard Square, zaprosił ludzi do kuchennego stołu i nalał kawę. Mówił, że nigdy nie przypuszczał, że jego wynalazek stanie się tak popularny.
ADHD jest doskonałym przykładem sfabrykowanego zaburzenia, stwierdził Eisenberg. Genetyczne predyspozycje do ADHD są całkowicie przeceniane. Faktycznie, gdy spojrzymy na te trzy ostatnie zdania wyjęte z kontekstu, można łatwo wyciągnąć wnioski, że ADHD to jest jego wynalazek i że on to wszystko zmyślił i to jest przykład wymyślonego zaburzenia. Ale kolejnym powodem, czemu to nie do końca jest prawda, jest nieprecyzyjne tłumaczenie, przynajmniej moim zdaniem, z niemieckiego i angielskiego. Bo w artykule w oryginale mowa jest o eine fabrizierte Erkrankung, czyli zakładając, że rozmowa była przeprowadzana z Eisenbergiem po angielsku, było to fabricated disease. I w Polsce często tych dwóch słów, sfabrykowany i wymyślony, używa się zamiennie. Natomiast w angielskim według oficjalnych słowników fabricate ma też jeszcze jedno znaczenie, które brzmi skonstruować lub wytworzyć o wyrobie przemysłowym, w szczególności z przygotowanych komponentów. Czyli ma bardziej przemysłowe znaczenie i wydaje mi się, że tego właśnie słowa użył tutaj Eisenberg. Ale czytamy dalej. Zamiast tego psychiatrzy dziecięcy powinni wykonywać znacznie dokładniejszą pracę, identyfikując psychospołeczne przyczyny, które mogą prowadzić do problemów behawioralnych, stwierdził Eisenberg. Czy zdarzają się kłótnie z rodzicami? Czy matka i ojciec mieszkają razem? Czy w rodzinie są problemy? Takie pytania są ważne, ale zajmują dużo czasu, stwierdził Eisenberg i dodał z westchnieniem, z drugiej strony pigułkę przypisuje się bardzo szybko. Gdy spojrzymy więc na cały kontekst jego wypowiedzi, widzimy, że Eisenberg użył sformułowania, że ADHD jest zaburzeniem sfabrykowanym, to znaczy wykonywanym przemysłowo, jak w fabryce, jednakowo. Mając na myśli, że psychiatrzy diagnozują je u dzieci zbyt często i nie wykonują odpowiednich badań różnicowych i nie pochylają się nad przyczynami psychospołecznymi. A wiemy już, że ADHD wymaga jednak takich kompleksowych badań. I przez wynalazek nie miał na myśli ADHD samego w sobie, tylko raczej jego odkrycia związane z działaniem dekstroamfetaminy na dzieci. Po przeczytaniu tego artykułu i w szczególności tego fragmentu o ADHD miałam kilka pytań, może już trochę drążąc za bardzo, ale jakoś chciałam mieć trochę szerszy kontekst i obraz. No bo tak myślałam sobie, dobra, a komu, którym ludziom Eisenberg nalał kawę i w ogóle w jakim kontekście on to powiedział? Nie udało mi się znaleźć żadnego oryginalnego artykułu, całego artykułu, gdzie było pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź z Eisenbergiem, więc to wydawało mi się być trochę dziwne i niejasne. Więc napisałam do autora artykułu, pana Jorga Blecha, z prośbą o klaryfikację. Nie będę czytać całej mojej wiadomości, bo tam na początku wspominałam oczywiście, no tam jestem youtuberka, zaraz, bla, bla, bla. Napisałam też tam, że wspomniany w artykule wywiad z Leonem Eisenbergiem niewątpliwie wpłynął na dyskurs wokół ADHD w Polsce i widzę to na co dzień pod swoimi postami. Przeczytałam cały artykuł. Niezależnie od tego, jak zasadne jest wiele z wyrażonych przez pana obaw, niepokoi mnie, że ta bardzo krótka część wywiadu z Eisenbergiem z 2009 roku została wykorzystana w artykule bez kontekstu całej rozmowy z nim. Mam wrażenie, że naraziło go to na daleko idące interpretacje, co ostatecznie doprowadziło do stygmatyzacji wielu osób z ADHD w Polsce. I moi srodzy i srogie, pan Blech mi odpisał. Droga Aniu Rejman, mój raport jest prawidłowy. Spotkałem się z doktorem Eisenbergiem 3 lutego 2009 roku w jego mieszkaniu w Cambridge, Massachusetts. W tym czasie dr Eisenberg był nadal aktywny jako emerytowany lekarz w Harvard Medical School. Byłem wtedy także korespondentem naukowym Der Spiegel z Bostonu.
Dr Eisenberg zmarł na raka prostaty 15 września 2009 roku. Wciąż nie wiem, jakie to ma znaczenie. Nie jest więc prawdą, że złożył coś w rodzaju zeznania na łożu śmierci. I macie tutaj potwierdzenie od autora artykułu, moi drodzy. Dr Eisenberg opublikował kilka krytycznych artykułów na temat ADHD. Te artykuły były powodem, tutaj wysłał mi linka do nich, te artykuły były powodem, dla których zapytałem go, czy zechciałby ze mną porozmawiać na temat tych artykułów i ADHD. Cytaty z tej rozmowy zamieściłem w książce, tutaj wysłał linka do książki, i dalszym artykule dla Der Spiegel. Dziękuję za Twoje zainteresowanie. No i sprawdziłam sobie te artykuły, które podesłał Blech i okazało się, że jednym z nich jest ta sama autobiograficzna notka, którą znalazłam wcześniej, ta z 2007 roku. Ogólnie w całości tej notki Eisenberg pisze o takiej perspektywie historycznej na ADHD. Typu, że w 1946 roku termin ADHD nie istniał, że dzieci z podobnymi problemami były uważane za uszkodzone mózgi i że zresztą ta idea minimalnego uszkodzenia mózgu wywodzi się z obserwacji dzieci po zapaleniu mózgu, ale brakowało jej konkretnych dowodów, więc jak coś, to nasze mózgi są git. Potem pisze o ewolucji tej terminologii, że od dziecka z uszkodzonym mózgiem do dziecka hiperkinetycznego i nieuważnego, a ostatecznie do ADHD w DSM-3 w 1980. Pisze tam dalej, że wczesne leczenie środkami pobudzającymi, takimi jak dekstroamfetamina, wykazało skuteczność, co doprowadziło do powszechnego stosowania pomimo ograniczonych wstępnych badań. I że wzrost liczby diagnoz i leczenia ADHD zrodził mu pytania dotyczące nadmiernej diagnozy i wpływu firm farmaceutycznych na praktyki badawcze i leczenie. Ani słowa o tym, że wymyślił ADHD. Więc cała dyskusja wywołana przez Blecha i Eisenberga dotyczy tego, jakie są najlepsze metody na radzenie sobie z ADHD, czy jest zasadna liczba recept przepisywanych na leki na ADHD dla dzieci i czy w ogóle lekarze dobrze to diagnozują, ale nie na temat tego, czy ADHD w ogóle istnieje. Tego nikt nie neguje. Są takie elementy tych artykułów, które do mnie szczególnie przemawiają. Na przykład to, że tak jak Eisenberg pisze, potrzebujemy badań nad ADHD na szeroką skalę. Albo jak potwierdza jeden z doktorów z artykułu Blecha, psychoterapia i farmakoterapia działają i najlepiej, gdy są ze sobą połączone i działają razem. Ale jeżeli chodzi o sedno ich dysputy, to znaczy przywoływaną przez nich kwestię nadużyć leków i nadużyć diagnoz, to jest kwestia, w której raczej nie będę się tutaj wypowiadać, bo po pierwsze, to nie jest film na ten temat. Czy są lekarze, którzy przypisują diagnozę ADHD po łebkach, czy są rodzice, którzy traktują leki na ADHD jako magiczną tabletkę, nie opiekując się tymi całymi sprawami psychospołecznymi? Pewnie tak. Ale jest też wielu dorosłych ludzi z ADHD, których swoją drogą Eisenberg w ogóle nie brał pod uwagę w swojej pracy, którzy biorą leki świadomie i dobrze i mają dobre diagnozy. I myślę, że nie warto jest na tej podstawie innych przypadków wykluczać ich z debaty, a wielu ludzi tak robi. I ponieważ temat ma zasięg globalny i mowa jest nie tylko o dostępnym w Polsce metylofenidacie, a raczej większość obaw, szczególnie tych z dziedziny Blecha i Eisenberga, jest skupiona na lekach dostępnych w Stanach, to to już są dużo grubsze sprawy, z którymi ja przez mój brak wiedzy, szczególnie jeżeli chodzi o to dziecięce ADHD i tego, jak te leki niedostępne w Polsce wpływają na dzieci z ADHD. Ja się na tym nie znam zupełnie i nie mam zamiaru na ten temat dyskutować, nie mam na ten temat opinii, zostawiam to psychiatrom i psychologom. Jedno jest pewne, zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi istnieje i potwierdza to zarówno rzekomy ojciec ADHD, jak i wielu badaczy żyjących przed nim i po nim. A jeżeli na tym etapie dalej mi nie wierzysz, odrzucasz badania naukowe i myślisz, że sobie wymyśliłam swoje ADHD, negując cokolwiek, co mówię, to szczerze mówiąc, mało mnie to obchodzi. Ludzie od zawsze mieli naturalną potrzebę tłumaczenia sobie zjawisk, żeby lepiej zrozumieć siebie i otaczający ich świat. Nie lubimy czuć bezradności, wstydliwej niewiedzy. Lubimy wyjaśnienia i systematyzację. Samo zebranie do kupy konkretnej listy rzeczy, z którymi się zmagam, nazwanie je pod ogólnym umbrella terminem ADHD, dało mi to wyjaśnienie i idący za tym spokój. I ta systematyzacja ułatwiła też filtrowanie, to znaczy znalezienie innych ludzi, którzy zmagają się z podobnymi problemami co ja. I to dało mi poczucie, że nie tylko ja tak mam, że to jest powszechne, to znaczy normalne. I w samym tym fakcie nie widzę, czemu to miałoby być coś złego. Świadomość, że mam ADHD, nie wpływa w moim przypadku w żaden sposób na ludzi dookoła mnie. To nie jest moja wymówka, dzika karta i nie dopisuję sobie żadnych nadprzyrodzonych supermocy. A żyję bardziej w zgodzie z samą sobą, akceptując moje mocne i słabe strony i wiedząc, jak z nimi pracować. I to jest dla mnie najważniejsze. W opisie filmu znajdziesz link do przetłumaczonego w całości artykułu Jorga Blecha, przetłumaczonego komentarza Leona Eisenberga i wszystkich pozostałych linków i artykułów użytych w filmie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że mój nerdowski research do czegoś się przyda. Jednocześnie zachęcam serdecznie do wsparcia mnie w serwisie Buy Coffee To i od teraz również na Patronite. Dzień dobry! Wsparcie pozwoli mi na wypuszczanie filmów częściej, bardziej profesjonalne produkcje i może w końcu nie z użyciem tylko mnie, ale również z pomocą innych osób. To wszystko na dziś. Do zobaczenia. Cześć!